Witam serdecznie na moim kanale. Przed Wami kolejny odcinek z serii darmowych gier z Epic Games Store. Tym razem dwie troszeczkę niszowe produkcje. Jedna z nich nazywa się Rogue Legacy, stara gra przełożona na komputery i konsole. Zobaczmy, jak to wyglądać będzie. Samouczek oczywiście na początku. Gra, tak jak wspomniałem, roguelike. Podróżujemy przez losowo tworzone podziemia i pokonujemy bossów. Zdaje się, że na każdym poziomie jest czterech zwykłych bossów i jeden główny do pokonania. Zobaczmy, jak to będzie szło. Hold down and tap D to attack. Ok. Dobra, działam. Wszystko można po drodze niszczyć, wszystkie te statuy, wszystkie te żyrandole. Warto, ponieważ wypadają z nich złoto, no i jedzenie, za które odnawia nam się życie. No i teraz pewnie będzie klasycznie walka z bossem. Zobaczmy, czy to się da rozbić też, nie? Press D to attack. No i rozpoczyna się teraz już formalna część gry. Możemy sobie na naszym manekinie potrenować. Mamy jeszcze specjalny atak pod W. Taki klasyczny dungeon crawler od lewej do prawej, tylko możemy iść. Ok. Nigdzie indziej nie możemy się przeteleportować, bo jeszcze nic nie odkryliśmy, ale będą na planszy występować teleportery. Tu wygląda, że będzie jakiś boss. Ok. Gra niedostępna w języku polskim niestety. Jeżeli to w takiej typu grze by mogło jakkolwiek przeszkodzić. Mała mapka. W prawym górnym rogu pokazuje nam, gdzie jesteśmy.
No i jeżeli zginiemy, to wracamy do menu głównego. Możemy wybrać innych przeciwników. I tak to wygląda. Nie jest to jakaś gra wybitna. Jest to gra taka na szybko, jakby ktoś chciał sobie popróbować z tego typu gierką. Jeżeli tego roguelike'i typu gierki wam się podobają, to na pewno wam ta też się przypadnie do gustu. No cóż więcej można tutaj pokazać. Te wszystkie plansze będą do siebie podobne, tylko po prostu będą innej trudności zagadki, czy też platformy do pokonania, przeciwnicy. Zapraszam do zakupu i przetestowania samemu. Gra dostępna za darmo na Epic Games Store od dzisiaj przez tydzień. No i zapraszam do oglądania innych filmów na tym kanale. Jeżeli wam się podobało, lajkujcie, komentujcie. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam.